No i siemandero, dzisiaj sobie naprawimy te przedłużacze, bo jedna końcówka się uwaliła. No niestety są one jeszcze w gwarancji wszystkie. No tutaj ten to wam pokazywałem już, że ten przekrój jakoś taki dziwny i oznaczenie trzy G razy dwa i pół milimetra kwadratowego. No i tylko tutaj to sobie tak zrobiłem, by mnie to nie pierdyknęło. No i zobaczcie, raczej dam nową końcówkę niż ryzykować zdrowie. Więc kupiłem sobie trzy takie końcóweczki. No i tutaj też jeden kabel. Niestety końcówka w tym szczerka i nie działa. No więc co? Więc zaczniemy z tym przedłużaczem, z tym, z tego krafta, kurde, no bo niestety uwaliła się wtyczka. No i o, przekrój kabla jest bardzo dobry, dwa i pół milimetra kwadratowego. Chyba sobie jeszcze noża zabiorę, bo kurde, ale o, idzie. Gumowa izolacja idzie. Bardzo fajnie zdejmować. Tak, cyk, cyk i cyk. Takie mają być kable budowlane, miedziane. Tak i teraz wtyczkę samca tutaj prowadzimy. Dmucha, kurde, jak nie wiem co. Dmucha wiatrem dzisiaj bardzo ostro. Pozdrawiam Ostrego. Tak. Teraz co? Kołek uziemniający jest tutaj. To tutaj wszystko pójdzie do tego. Tutaj. Do tego. Muszę chyba inny śrubokręt sobie zabrać, bo nie mam takie malutkie te śrubokręty. Momento, momento. Tak. Idziemy teraz. Najpierw musimy to tutaj wsunąć do tego plastikowego. Troszeczkę się tutaj pobawimy z tym. Zakręcimy. To brązowe jest zawsze faza, nie? Tak, jakoś to tutaj musimy teraz przeciągnąć. Tak.
No i teraz co? No to tej wtyczki to musimy wstawić. Tutaj do tej wtyczki nowej. Tak. No i tu z tej strony załączamy do gniazdka, więc tu jest faza. I sobie tu przerzucić te druciki. Tu jest faza, tu jest to i tu jest uziemnienie. Tak to powinno być. No niestety, kurczę, tu jest mało miejsca troszeczkę. O, tu wtykamy do tego i zakręcamy. Zakręcamy śrubka do oporu. Tak. Teraz uziemnienie chyba sobie tutaj wstawimy. Uziemnienie jest zielone, co robisz, kury stary? Heh. Uziemnienie zielone do pośrodka. Się to roztrzępiło jakoś. Grube druty, to, to bardzo dobrze, że są grube druty, bo chociaż trochę coś wytrzymiał, nie? Tak. I dociskamy i zakręcamy do oporu. No i jeszcze tutaj neutralny pin, albo jak się nazywa, kurde, po polsku. Tak. I taka naprawa to nic w zasadzie skomplikowanego, ale ten, kto się nie zna, no wiecie jak jest. Ja rozmyślałem, że to wrócę do gwarancji, ale ja nie mam czasu na budowie, no takimi srajtułami się zabywać. Niż to przyjdzie, niż to znowu to. Jeszcze dokręcimy tutaj ten kabelek. Tak. Porządne mocowanie, by się nie wywlekło. Tak. I zasłaniamy tutaj tym, tą głupotą tutaj. Tak, gdzie jest ten śrubek? Tutaj. Śrubek jest tutaj i jeszcze tutaj wpieprzymy się trafić tylko do tego śrubka, nie? Ogólnie to jest gumowa, ta? Więc bardzo fajna. Gumowa coś już wytrzymie, nie? No powinna coś wytrzymać, no. Wtyczka.
Tak. I dokręcamy Gałganusa. Pozdrawiam Gałgana. Tak. Cyk. No i przedłużacz naprawiony. No. Tak. No bo się uwaliło po prostu. Spadło to na ziemię i uwaliło się. O, można ręką, kurde, to wyłamać. Takie gówna, kurde, produkują. No tu się uwaliło i nie miało na czym trzymać. Dobra, kolejny przedłużacz. To tutaj ten, ten zjeb. No to raczej uwalimy całe, bo to jest do dupy. A popatrzcie, jakie tutaj są cienkie te druty. Chwila, moment. Za chwilę zobaczycie, jak kurde sprzedawcy dymają tych kupujących, kurde. Miało być trzy i pół milimetra kwadratowego, a, a tu takie cienkie gówno. Widzicie to? Ta, a tu nawet mają napisane, że do maszyny do mieszania betonu jest dobre. No kurwa. Takie gówna, kurde, na Allegro sprzedawają. Serio. To nie są druty, to są, kurde, do słuchawek takie druty. Mogą dać, kurde, a nie do przedłużacza, do na budowę, kurde. No nie? Popatrzcie sami, kurde, takie cieniutkie. Przedtem co był ten przedłużacz, to było lepsze, nie? Ale ja to sobie raczej naprawię, bo no bo wiadomo, kurde. Raczej tu coś sobie nowe wstawię, bo człowiek nigdy nie wie, co się może stać. I przedrze się na przykład coś albo co. No i pierdyknie kogoś jeszcze, no. I zabije. Bo tutaj takie plastikowe to jest ta końcówka. No nie za bardzo dobra, kurde. No producenci wiecie co. Szkoda słów, kurde. Bo to, co się dzieje, kurde, na tych rynkach, tylko chińskie badzewia, się dziwię, że w ogóle w tym jest miedź. W tym kabelku. Kurwa, takie cienkie druty. To wstyd, kurwa, że takie gówno sprzedawają. W ogóle na rynek. Dobra, teraz tu jest odwrotnie faza. Faza jest tutaj. Więc tutaj będzie faza na tej stronie. O tym trzeba pamiętać, by odwrotnie to nie wsadzić, bo może być potem przypał. Kurde, takie cienkie gówna. No nie wiem, czy to tam w ogóle wsadzę do tego. Czy to będzie trzymało albo nie.
No kurwa. Jeszcze w dodatku obraz się pojebał. Kurwa, no to jest telefon, ja pierdolę. No, nie chcę zaostrzyć. Teraz dopiero. Jak ja takie cienkie gówna, kurde, to mam dać? Powiedzcie mi normalnym słowem. Jak ja takie cieniutkie kabelki tam mam w ogóle jakoś przyczepić do tego, co? Kurde. Jak to ma w ogóle działać, kurde, potem. Takie badzewia. Dobre to tam stawiam, czy nie? Przecież to kurwa w ogóle nie trzyma to gówno ścierwaste. To pierdolę. Kurwa, ja pierdolę. Kurwa, co to za skurwysyny? Ty kurwy polski. Kurwy zjebane. Kurwa, jak to ma trzymać? Kurwa, badziewie zjebane, kurwa. Już to kurwa takie cienkie gówno powinne... Ktoś powinien siedzieć za to, kurwa. Za takie przewody w ogóle, że to kurwa produkują takie gówna, kurwa. To kurwa człowiek nie rozumie tego faktu. Serio, kurwa. To nie jest normalne. By mu życzyłby, komuś pierdyknęło to przy dupie, kurwa, taki przewód. Pierdolony, kurwa, jak to ma działać w ogóle, jak to w ogóle nie trzyma taki lichy przekrój. Kurwa, sprzedawcy zjebani, kurwa pierdoloni! Jak to kurwa tam mam dać? Kurwa, jak to cienkie jak gówno, kurwa jest. Co teraz, kurwa, z tym? Co? Co teraz, kurwa, mam z tym zrobić? Kurwa. Temu chujowi, kurwa, taką opinię wstawię, że się posra, kurwa. Albo tu jedynie tutaj wpierdolić do tego. Jedynie tam. No jedynie tu, no kurwa. Ach, kurde. Sorry za to słownictwo, ale inaczej się kurwa nie da. Normalnie wkurwajmy ci sprzedawcy takich właśnie kurwa pierdolonych przedłużaczy, które kurde nawet porządnej miedzi nie widziały. To jest normalnie wstyd, kurde, i żenada. Jeszcze tutaj jest taki malutki badzewie. To zobaczymy, czy to w ogóle będzie trzymało na tym.
No dobra, trzymie. No i gdzie teraz neutral jest, kurwa? Takie kolory nawet chujowe dali, że nie ma poznać nawet neutral i uziemnienie, kurwa. Takie kurde sprzęty, no. Brawo, kurde. To są fajne czasy, kurwa, kupisz przedłużacz, a tam jedzie jak w słuchawkach, kurwa. To jest super. To mi się podoba. Zawsze o tym marzyłem, kurwa, by kupić taki przedłużacz. Na budowę niby, he. A tu kurwa takie gówno, które nawet nie widział miedzi porządnej. Dobra, kurwa, pierdolamy to tam. Nie wiem, czy dobrze widać. Normalnie taka naprawa z takimi kabelkami do słuchawek to szkoda gadać, kurwa, dwieście dwadzieścia voltów, no tak, chyba do dupy sobie puścić, kurwa, komuś. To, to powinni zakazać takie w ogóle kable sprzedawać. Ja pierdzielę. Normalnie zakaz tego by miał być, takich przewodów pierdolniętych. Na wszystkim, kurde, się szanuje pieniądze, a tu, kurde, to jak się coś stanie, to każdy, kurde, łapska precz. Dobre, znamy te, te praktyki, kurwa. Dobra, porządnie to przyciągniemy ten przewód. By się znowu to nie urwało. Choć wątpię, że to coś wytrzyma, kurde, takie plastikowe gówno. Ale coś tam przymocowało, tak. Już się nawet nie rusza. Kurwa. Jeszcze sobie rękę dodźgam z tym. No. Jeszcze tutaj wpieprzyć tutaj do tej wtyczki. Jakoś tutaj ten śrubek. Tak. Zakręcić i powinno działać. Tak. No. Wypróbujemy i zobaczymy. Dobra, te dwa kabelki działają. No jeszcze tutaj to gówno, kurde. Trzeba naprawić to gniazdko. Tutaj też podawane jest dwa i pół milimetra kwadratowego w tym kabelku, ale wygląda tutaj na to, że jest, że są grubsze te przewody. Wydają się grubsze. Troszeczkę za bardzo, kurde, wjechałem nożem do tego chyba.
No, takie gumowe są. Tutaj wyglądają lepsze te przewody. Kurde, no ale nawet nie wiem, czy to kurde aluminium nie jest to. Się świeci, kurde, to jak aluminium wygląda. Ja pierdolę, normalnie to kurwa aluminium robią. Te przewody pierdolone. Potem się nie dziwo ta kurwa, że nic nie wytrzymuje. Kurwy pojebane. Powinni kogoś kurwa zamknąć za to. Czy jak chce kurwa kupić jakościowy kabel, a tu kurwa aluminium w tym. Ja pierdolę. Może wstecz było też aluminium, bo się tak dziwnie świeciło. No teraz już to weryfikować nie będę, nie? Kurde, to jest normalnie zagrożenie życia. Europejska Unia, albo który kretyn to kurde wymyślił takie przewody kurwa aluminiowe. Brawo ci, kurwa, brawo. Brawo takim. Kurde. Tym popaprańcom. To kurde, to był przewód z Castoramy, myślę. Oskrobiemy to dla pewności, kurde, jeszcze raz. No jasne, że to kurwa aluminium jest. Ja pierdolę, co za skurwysyny. To jest, kurde, nowoczesna technologia. Tak jest, kurde, no. Brawo, kurwa. Aluminium, kurde, do przedłużaczy wpierdalacie. Super. Potem, kurde, że mi ta spawara nie chciała na to jechać. To jest to. To, żeśmy się doczekali czasów, kurwa. Kupujesz przewód, kurde, jak miedziany, to przekrój taki do dupy, że nawet, kurde, wstyd to tam coś załączać. A jak porządny przewód, to aluminiowy. Ja pierdolę, no. Ale zajebiste czasy, kurde. Co tutaj pisze? trzy G jeden i pół milimetra kwadratowego. Kurwa. No tutaj przynajmniej piszą ten jeden i pół milimetra kwadratowego, ale ten, co pomarańczowy rozbierałem, to było trzy G i jeden, dwa i pół milimetra kwadratowego, więc widzicie tutaj różnicę w tych przewodach, kurde. Jak to kantują tych ludzi, kurde, nie? A tutaj przynajmniej rozróżnić porządnie, gdy, gdzie jest uziemnienie idzie. Tam nawet, kurde, nie szło to rozróżnić. To żeśmy się doczekali fajnych czasów, kurde. Człowiek kupuje przedłużacz. Myśli sobie, kurde, że to jaki fajny, kurde, miedziany przedłużacz nie kupił.
Tańszy. Na gówno to aluminium jest. Dobra, wpieprzymy znowu to tutaj do tej góry. I będę miał już trzy sprawne przedłużacze. No bo na budowę, kurde, nie mam czasu jakoś tam kupować, latać po, po sklepach. No. I kupować te, nie? Przewody. Z której to strony teraz jest? To jest samica. Więc faza jest tu. I jeszcze wróci faza tutaj. Tutaj musimy wpierdolić fazę. Więc faza jest brązowy. Brązowy jak kolor gówna. Tak. I zakręcamy ścierwocha. No teraz to już wiem, czemu mi tu na ten kabel nie działa łata spawara, no bo aluminium jest w tym. Pierdolone aluminium, chinole. Czy który chuj to wynalazł, kurde, aluminium w przewodach, kurwa, dawać. I w silnikach, i w tych... Wiecie co, kurde? Czy by nawet rozebrał jakiś ten kabel, ale... No, nie może, bo kurde... No może, ale... He, odnalezie zamiast miedzi aluminium, kurwa. No i tak się kantuje w tym fachu. No, dobra. Zakręcamy ostatniego gówniarza. Porządnie. Tak. Wszystko dokręcimy na maksa. Niech jest power. Tutaj jest, to jest dobrze, to jest dobrze. Tak. Jeszcze kabelek tutaj skręcimy. No, zawsze myślałem, że ten kabel jest miedziany. Ja po wadze, że taki ciężki jest. Na gówno to ścierwo, kurde, aluminiowe. Tylko że wszystkie wtyczki mi się rozjebały. Same, bo to takie gówna wyprodukują. Wiecie dobrze sami, jakie kurde ścierwa są. Nieraz patrzyliście na moje rozbiórki. Bateria, kurde. W telefonie się używa. No i musiałem po prostu wszystkie wtyczki nowe dać, bo... No bo się zjebały, no. Co będziemy sobie mówili. Tak, dobra. Tu jest faza. Tu jest faza na lewej stronie. I tu musi być na prawej. Dobra, dzięki na uwagę i Wszystko naprawiłem, kurde, trzy przedłużacze naprawiłem, no inne końcówki stawiłem, bo można też przewiercić tutaj te głupoty, te, te ochronę, te pierdoły i nie będzie się jebało, no. Ale widzicie, że kurde nawet śrubka nie wstawili, by nie szło rozebrać. No. Takie fajne, kurde, mamy te Unie Europejskie, kurde. A co tutaj w pośrodku będzie wyglądało z ciekawości? Popatrzymy, nie? Co tutaj jest? Za chwilę mi pamięci w telefonie braknie. No. Wszystko zalane, tak, porządnie zalać, kurde, by klient się nie dostał do tego. By nie widział, jaka tam jest usterka, proszę państwa. <clears throat> By nie było widać, co się zjebało, tylko kupować nowe i kupować nowe. Kurde. Kto nie umie sobie naprawić, to kupuje do pożygu, kurde. No i spółki się śmieją. No jasne, sprężynka jebła tutaj. Widzicie to? Sprężynka jakaś pierdolnięta. No i to było zwarcie tam, kurde. Chyba, albo nie wiem, co się stało. No bo ten przewód, ten koniec nie działał. Tak to muszę rozfaszerować, bo no po prostu nie da się, kurde, dostać normalnie to rozebrać na śrubek, nie ma. Wszystko zaklejone jakimś gównem. No. Kurde. Nie da się, normalnie się, kurde, nie da rozebrać to. Bo nie ma śrubek, nawet pieniędzy na śrubków, kurwa, nie mają. Kurwy producenci. No. I co się tam zjebało w pośrodku? Ale co? Tego jeszcze nie wiem. Normalnie patologia to z tej... Rozebrałem tę wtyczkę i popatrzcie, kurde, jak to jest zrobione. Wszystko zalane. A tu był jeszcze taki śrubek. No po prostu nie działało, tu się musiało ujebać w tym jednym. Widać, że jakiś tu ktoś spalony jest. Się nie dziwię, że kurde taki... Takie złączki jest to zjebie i potem kurde do wywrócenia to to jest. Wszystko. Z tego czerwonego kabelka tutaj wstawiłem końcówkę, no. Do zobaczenia, cześć. Pamiętacie, jak uzyskałem kiedyś mosiądz biały z tego? Z tych wtyczek? No to jest aluminium, kurde. Normalnie i końcówkę kołek uziemniający aluminiowy zrobili, kurde. Żeby na wszystkim zaoszczędzić. Normalnie szajs i gówno, kurde. Wszędzie aluminium, kurde. W kablu i w tym, kurde. Nie, nie dziwota, że się wtyczka rozjebała.